I ostatnie nagranie, Nokia pięćset, aparat pięć megapikseli. No, widać różnicę od razu w jakości nagrań, brak dokładności oraz bardzo ciemny obraz. Dla porównania mówię tylko, że całość była nagrywana w przeciągu piętnastu minut czterema smartfonami. Nokia N osiem, Nokia Lumia osiemset, Nokia N dziewięć oraz Nokia pięćset, obecny telefon. Temperatura nie sprzyja nagraniom, minus dwanaście stopni, jednak nie poddajemy się, nagrywamy coś.